No dobra, to siedzimy sobie już tutaj na OFF Festiwalu. Jesteśmy no, w miarę na świeżo po waszym koncercie. Jednym z waszych pierwszych chyba na takim dużym festiwalu.
Tak, to jest nasz w sumie drugi koncert na takim dużym festiwalu, bo był jeszcze Jarocin, teraz mamy Offa i no, no co mogę powiedzieć, jest wspaniale. <laughs> Bardzo się cieszymy, że tu jesteśmy.
A jak byście opisali swoją drogę właśnie tutaj, w to miejsce, na OFF Festival? Jak to się zaczęło?
Zaczęło się to tak, że z Szymkiem mieliśmy duet perkusyjno-muzyczny, nazywający się Szymięttymi, którego e, żadnych znaków w internecie już nie znajdziecie.
I wymyśliliśmy go w toalecie szkolnej.
Tak. No i z tego powstał pierwszy numer nasz, którego, którego gramy na większych koncertach. E, Jakby na dłuższych, nie na większych, to jest, to jest większy koncert. <laughs> No, ale potem pojawił się Filip, z którym chodziliśmy do studia rocka Pawła Mazura w Tarnowie, gdzie uczyliśmy się grać rocka. A potem i graliśmy tam jeszcze z innym gitarzystą, który dwa lata temu już, półtora roku temu przestał z nami grać i zaczęliśmy grać z Patrycją, z którą gramy do teraz i się bardzo cieszymy, że z nią gramy, bo gra się nam absolutnie świetnie.
A grając właśnie razem od w sumie dość niedługiego czasu, mimo wszystko można uznać was za jeden z takich najbardziej utalentowanych zespołów. W sumie nawet no, patrząc na to, jak wygraliście nawet konkurs talentów, ten World... Tak, tak to się...
World Talent Show.
World Talent Show. Właśnie jak, jak to wyglądało, ta droga? Właśnie wygraliście w ogóle z, ze swoim autorskim utworem.
Tak, my...
Nawet z dwoma.
tak, um... znaczy... <laughs> Nie wiem jak na... nie, nie, nie wiem jak odpowiedzieć.
Ja, ja powiem tak, to jest pierwsze pytanie w historii odnośnie tego konkursu. Nie, nie, przy, <laughs> nie, pamię- nie wspominaliśmy tego konkursu już chyba od dwóch lat. Więc musimy teraz naprawdę odkopać nie, niezłe wspomnienia.
Już dużo czasu minęło.
Znaczy, tak, no to World Talent Show to był taki e, konkurs organizowany przez e, Adriana Misia, e, to jest taki na, tarnowski działacz i e, on ma też szkołę tańca.
<laughs> Pozdrawiamy cię, Adrianie.
Tak, pozdrawiamy cię. E, no i ogólnie to zgłosiliśmy się do tego jakoś przez przypadek. Z, z, e, jakaś pani, okazało się, że potem ją znamy, e, podesłała nam e, linka na Messengerze, że jest taki konkurs. My wtedy nigdy w żadnym konkursie nie braliśmy jeszcze udziału, więc stwierdziliśmy, że zrobimy to i wejdziemy sobie spróbować, zobaczyć, co się stanie. I jakimś cudem wtedy ten pierwszy nasz konkurs w życiu udało się wygrać. I to było bardzo duże dla nas wtedy osiągnięcie, bo nie wiedzieliśmy, że w ogóle tak ludzie, <laughs> tak ludzie robią. <laughs> I tyle.
Swoją drogą jesteście też w zasadzie chyba jednym z najmłodszych zespołów na, jakby na, w historii festiwalu tego, e, OFF Festiwalu w zasadzie.
Naprawdę?
Tak mi się wydaje, że w zasadzie średnia wieku u was szesnaście lat, tak?
To się zgadza.
Mniej więcej, tak, tak w opisach tutaj e, znalazłem taką informację.
Ja jestem tym najmłodszym, ja mam jeszcze piętnaście lat.
I w zasadzie czy wiąże się to dla was z jakąś taką presją, żeby zrobić dużą karierę, czy po prostu traktujecie granie jako po prostu coś dla zabawy i, i po prostu no już ten ewentualny sukces to jest już no, coś przyjemnego, dodatkowego?
Jakby powiem tak, robimy swoje. Robimy swoje, robimy to jak najlepiej możemy i robimy to przede wszystkim, żeby dalej to była zabawa, żeby dalej to było przyjemne. I jak przy okazji uda nam się wzrosnąć po wyżynach polskiego show biznesu, to będzie klawo. <laughs>
Czy to jest jakieś nawiązanie może? Jest taki zespół jazzowy Klawo i jest naprawdę wspaniały.
Jest taki?
Jest taki, polecam bardzo.
A to to nie było nawiązanie, ale teraz to jest nawiązanie, więc
Tak.
stało się.
No ja, ja sam od siebie zespół Klawo bardzo chętnie pozdrowię.
<laughs>
E, no i tak, w sumie jeszcze tutaj chciałem zagadać was o wasze brzmienie, e, bo tak naprawdę jak słuchałem waszych utworów, to widać było, że wyrabiacie już sobie własny styl. Tak naprawdę ciężko się doszukiwać jakichś takich konkretnych inspiracji. Właśnie o to chciałbym was zapytać, co takiego was najbardziej inspiruje? Czy to ze strony tekstowej, sposób właśnie pisania utworów, ale też ze strony muzycznej. Czy macie jakieś konkretne ulubione gatunki, a może nawet artystów, którzy was interesują?
Nasze brzmienie też wywodzi się z tego, że każdy z nas ma totalnie inne gusty muzyczne. Eee, przykład, ja bardzo gustuję w polskiej muzyce, w polskiej alternatywie przede wszystkim, więc e, w moich bitach często na bębnach można się doszukać inspiracji Natalią Przybysz, bądź Darią Zawiałow, bądź Moniką Brodką. A, I to jest, to jest wszystko. E, Szymek z Patty bardzo dużo słuchają hip-hopu, więc można tam usłyszeć ciekawe nawijanie. Bardzo się inspirujemy też takimi zespołami jak na przykład Radiohead, czy można powiedzieć Arctic Monkeys, The Strokes. Bardzo dużo tego jest u nas, ale przez to, że jest tak dużo inspiracji, stworzyliśmy coś, co jest niepodważalnie nasze i nie możemy tego opisać żadnym gatunkiem, jak po prostu powiedzieć, że jest to Sad Smiles i nikt nam tego nie weźmie.
Już tak rozmawiając właśnie, wspomnieliście nawet o The Strokes, rozumiem, że wybieracie się na zespół Udary.
Wybieramy się na zespół Udary, bardzo jesteśmy ciekawi, kto dzisiaj zagra. <laughs> E, I e, nie no, jaramy się tym projektem, chyba najbardziej na całym festiwalu, bo to jest tak dobra rzecz, ja nie wiem czemu e, to nie jest ogłoszone, ale szanuję to bardzo, że, że to przetrzymali, bo to jest naprawdę bardzo niesamowita sprawa. To, to, to co się dzieje, czego będziemy dzisiaj świadkami, to jest coś na festiwalu bardzo <laughs> rzadko spotykane, że tak powiem. Super.
A oprócz Udarów, kogo chcecie zobaczyć dzisiaj jeszcze na Offie?
Slowdive, na pewno Slowdive. Priorytet też po, po udarach. E, na pewno Spiritualized. E,
Ja sobie oglądam stąd, jak, jak, jak ten wywiad trwa, to ja sobie słucham Izzy and the Black Trees, bo bardzo lubię ten zespół. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, jeśli to oglądacie. I bardzo was lubię. <laughs> No!
Może to zobaczą.
Może to zobaczą.
Oby.
Tak. Nie no, my tu na wszystko chodzimy.
Więc już tak zbliżając się powoli do końca, czy byliście też na jakichś koncertach wcześniej? Czy byliście wczoraj w ogóle na Offie już?
Tak.
Byliśmy.
I co wam się najbardziej podobało?
E, mi się najbardziej podobał koncert, jest, nie wiem, e, Pusha T uważam zrobił bardzo, bardzo dobrą robotę. E, też e, Melody's Echo Chamber, e, oj, oj, bardzo ładne dźwięki to były. E, to mi się najba- te dwa koncerty mi się podobały najbardziej.
W ogóle po samym koncercie była okazja nawet z Melody chwilkę słówko zamienić. Nie wiem, czy tam udało wam się, ale mi się udało. Tak, tak się nawet pochwalę. Fajna sprawa. I też, też bardzo dobrze wspominam ten koncert. A jutro też będziecie?
Tak, to co prawda nie będzie Tymka.
Ja będę na, tylko na samym początku, bo muszę jechać na warsztaty do Żywca i niestety nie mogę zostać, co mnie bardzo boli, bo gra jutro King Krule, na którego chciałem bardzo pójść. Niestety nie pójdę. Kupa. <laughs>
Rozumiem. No dobra, no to dzięki wielkie za rozmowę yy, i możecie się przedstawić już na sam koniec. Yy, Rozmawiałem z...
Z Szymonem Jarmułą, wokalistą, gitarzystą i basistą zespołu Sad Smiles.
E, I z Tymkiem Łuszczem, perkusistą, chórzystą i górą włosów z zespołu Sad Smiles.
Dzięki wielkie i mam nadzieję, że do zobaczenia nawet w Łodzi. Yy, Zapraszamy jak najbardziej. No i cześć, dzięki.
<laughs> Dzięki bardzo.